Także jestem bardzo usatysfakcjonowany, ale czy wszystkie ujęcia nagrywasz sam, nawet te z drona? Zazwyczaj korzystam z współpracowników moich, wykorzystuję ich, kochanego Piotrula, czy George'a, czy nawet Kamil tutaj złapie za kamerę, czy chociażby Szymon. Także mam swoich operatorów, aczkolwiek na przykład na Antarktydzie koszta dodatkowe operatora byłyby tak duże, musiałbym zapłacić dosłownie drugie tyle, co za siebie, żeby móc wziąć operatora. W tej sytuacji musiałem wszystko nagrywać sam, zrobiłem przepiękne ujęcia. Nawet National Geographic nie powstydziło się tych ujęć i wrzuciło to do siebie na profil. Pozwoliłem im, niech mają. I tak, z drona również nagrywam sam. Nie doceniacie mojego fachu, bo akurat droniarzem jestem niezłym. Poza tym, że właśnie zgubiłem na kolejnej wyprawie, o której wy jeszcze nie wiecie, ale niedługo się dowiecie, takiego drona rozdupcyłem. Miałeś jakieś poważniejsze problemy z odmrożeniami? Słuchajcie, sytuacja jest taka, że jeżeli mamy dobre ciuchy, a ja miałem, bo miałem i fajne buty, i miałem dobry kombinezon, raczej nie będziemy mieli problemów z odmrożeniami w tego typu wyprawie. Odmrożenia zazwyczaj dostajemy nie jak jest bardzo zimno, a jak jest bardzo wysoko, bo im jesteśmy wyżej, tym brakuje nam więcej tlenu, wtedy organizm potrzebuje ten tlen mieć tutaj, w płucach, w serduszku, w mózgu, w najważniejszych organach i dlatego ten tlen nie dochodzi do czubków palców. Tak właśnie zazwyczaj dostajemy odmrożenia.